No, rozgrzeć. Witam wszystkich znowu. Sam Robert mówi. Dzisiaj jesteśmy jak zawsze na siłowni. Jestem już 5 tygodni przed zawodami. Rzeźba idzie jeszcze lepiej. Dopiero zaczynamy pakować. Dzisiaj będziemy robić plecy. Hardkorowo, żeby pompa była. Właśnie termala wzięliśmy na spalenie tłuszczu. Się pali, nie ma lipy. Ale słyszałem, tam ktoś tam sprzedaje na Allegro jakieś podróbki termala. Żadne podróbki tam nie kupujecie. Tylko najlepszy thermal jest z Revenge firmy, a nie jakieś tam dziadostwa. Dobra, trzeba zacząć pakować. Rozgrzewkę zrobimy trochę. O. Zawody się zbliżają. Nie ma czasu się opierdalać. Trzeba napierdalać. Tak, chłopaki.
Dobra, tutaj teraz zrobimy drugi, z tyłu więcej ciężaru. Już waga spada. Mniej jak 120 kg. Już niedobrze. Anoreksję już, kurde. <laughs> Niżej 130 to już źle jest, nie? Ale nic. Musimy robić plecy, jeszcze drugie ćwiczenia. Więcej z tyłu zrobimy. Hammer, maszyna też. Zacząłem niedawno, to zmieniłem, bo więcej linki robiłem, teraz to więcej zrobię, żeby trochę zmiana była, nie? Działa. Jeszcze hammer, maszyna bardzo dobrze, bo każda ręka jest oddzielnie. Także jak jedna strona słabsza jest, to już nie możesz poprawić drugą. Możesz ciągnąć obydwami równo, żeby bicki rośli równo. Taka sprawa. Dobre ćwiczenie. Nie trzeba dużo ciężaru. Można bardzo skoncentrować się na plecy.
Siła. O, siła się skończyła. Trzeba już dobrego stejka chyba. Inaczej nic nie będzie. <laughs> O, znowu ta żywa mi wychodzi, nie wiem, co jest grane. No co wychodzi, trzeba chować. Rzeźba za dużo już jest. <laughs> A to ćwiczenie właśnie robię czasami z klatką, czasami z plecami, nie? To dobrze na biedwa. Plecy rozciągać się. Dobrze. Dobra. Wszystko idzie. Triceps. Spokojnie.
Rzeźbę już widać na tricepsie, na bicepsie też troszeczkę. Później jeszcze będzie lepsza pompa. Chłopaki, mam nadzieję, że tam pakujecie termala i na rzeźbie jesteście też, jak ja. Bo już wakacje się zbliżają, dużo dupczyk będzie na plaży, a że trzeba formę robić, nie ma lipy. Tak. A my pakujemy dalej. Trycepsik. Trycepsik to już robiliśmy, kiedyś zrobimy jeszcze. Dzisiaj tylko plecy. Trzeba popić. Popić rakiet pił, kurde. <laughs> Aż w głowie się kręci. Człowieku.
Most muscular.
Siła. Prawdziwa siła. Hardkorowa. Dobra, robimy dalej. Chłopaki, pamiętajcie, to ćwiczenie trzeba poprawnie robić. Opuścić dużo i to tutaj działa właśnie. Ta część i musisz pracować tutaj, nie? Nie trycepsem robić, ale żeby czuł mięśnie. Trzeba się uczyć. Patrzcie i róbcie jak ja, bo będziecie wielki. Rozciągać dobrze.
Do maksa. Dobra, jeszcze jedna rzecz. Trzeba dupę też trzymać na dół, jak się rozciągacie. Nie tak do góry. Na dół to więcej się rozciągnie mięsień, nie? Taka sprawa. Teraz to pompę jest. Tak musi być. Dobra, chłopaki. Teraz będziemy się modlić, żeby wygrać zawody. Na kolana i trzeba napierdalać. Nareszcie pokażę, jak brzuch. Brzuch, brzuch. <laughs> Co chcecie?
Learn more about the Tour de Cure and find a team in your area now at www.gotothegym.com/ADA.
O,
Ile powtórzeń?
już zapompowało się. Trzeba robić 20-25 powtórzeń. Nigdy nie pokazałem tego chyba, bo po sezonie to brzuch nie ćwiczę. Nie chcę, żeby urosło taki był. Mięśnie taki większy niż bicepsy, bo to nie trzeba. Właśnie teraz zawody się zbliżają, to trzeba już coś zrobić, żeby wyrzeźbić tego brzucha, nie? Ale jak macie tłuszcz, pamiętajcie, dieta jest najważniejsza. Macie tłuszcz, wisi brzuch, to możesz robić ile chcesz. Tak i tak nie będzie widać nic. <laughs> Dobra, chłopaki. Jeszcze o rzeźbieniu powiem coś. Bardzo ważne. A każdy tam zadaje pytanie, co mam jeść, bla, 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 tak dalej. A pamiętajcie, jak na rzeźbie jesteście, cardio, bieganie, jak się mówi, najlepiej robić jest rano, jak staniesz na pusty żołądek. Dużo nie trzeba, 20 minut zrobić, to przyspieszy Wymianę materiału przez cały dzień. Także będzie się kręciło to jedzenie, będziesz głodny zawsze. I co chodzi o jedzeniu? Trzeba jeść więcej razy, trochę mniejsze porcje, a nie tak, że o, ja jem 3 razy w dzień, czy 2 i nic mi nie rośnie. To się nażresz i zapchasz brzuch i tyle. I tym się skończy. Także 6 razy musicie zjeść w dzień, a ostatni posiłek wieczorem, przed spaniem, już żadnego węglowodanów nie trzeba. Tylko białko. Na przykład możesz wypić białka na noc, albo najlepiej jest też ryba lekka, nie biała. I będzie spoko. A pamiętajcie, śniadanie to trzeba najeść się spokojnie tak. Jakiegoś stejka, ziemniaki, żeby było siły. Od rana to trzeba siłę, żeby miał na cały dzień pakować. Dobra, robimy tam dalej. <laughs> Nie ma lipy, dawaj. O, tak, brzuch. Brzuch się zrobi jakieś 4 razy w tygodniu, nie? To starczy tyle. Czasami tylko jedno ćwiczenie, po 5 serii, 20-25 razy robię. Czasami 2. I to starczy. Nie trzeba tam nie wiadomo ile robić.
O, jeszcze trochę. Moje ulubione ćwiczenie. Bardzo dobrze czuję na to, bo o, pompa idzie. Pamiętajcie, dużo ludzi tam zauważyłem. Tutaj trenery tak dają, weźmie tam ciężar, daje robić tu na boki. O, napierdala to na boki, później chodzi tutaj, wisi mięśnie z boku. To jak to wygląda? Po co to potrzebne w ogóle? Będziesz chodził tak, brzuchem takim. Spokojnie, trzeba zrobić z przodu tylko, możesz trochę na boki coś, żeby tu rzeźba była, a nie tu na boki ciężary napierdalać. Jak idioci, kurde.
Że zależy, żebyś był tutaj jak najszczuplejszy dla figury.
No tak. Należy na to, żeby brzuch był mały na zawody, a nie spuchnięty jak stare krowy. Dobra. Pokażemy brzuch teraz, jak wygląda. Gdzie jest źle już. Tłuszczu prawie nie ma. Tak się robi. Całej formy nie będę zdradzał. Na razie. Starczy pakować. Uwagę. Już zmęczony jestem. Muszę iść wypić odżywkę i spadać, zjeść stejka. Taka sprawa. Jeszcze kopniemy tu worku jeden raz. Tak, będziemy się bić. Jeszcze raz, tak. W głowie komuś. Jeszcze szybciej. Tak to jest. A, myślicie, że nie umiem bić się? Właśnie się przygotuję jeszcze. Nikt nie wie. Na walkę, na MMA, tak będzie. Nie ma lipy. Dobra, chłopaki. Starczy się bawić się. Idziemy jeść. Także do następnego razu. I pamiętajcie, nie ma upierdalania się. Trzymajcie się z Imperium Sportu i ze mną, hardkorowy koksu. Nara.